Baby, no money, got money, I'm a paradox. Three scoop creatine, steam room, equinox, three bad thoughts giving me
Go smoke z gildii. Wotum, wotum, spierdalaj! Pal pizdę łysy pało. Weź, bo cię kurwa za te brwi wyszarpie. Wyglądasz jak upośledzony mord. Słucham? Yy, ten, King tak. Zostawię ci złoto, złotko.
Możemy wam zorganizować walkę bity Minecraft.
Ja mam krzywą łękotkę, a on nie ma nóg, nie możemy.
A ty nie masz kurwa mózgu.
Poczekaj!
Wiemy sukcesu!
Poczekaj, ale możemy porozmawiać, jak się nie będziesz wpierdalać, zamknij pizdę! Ci tłumaczę, słuchaj. A ile kosztuje debilu, kurwa śmieciu jebany? Nie wziąłem se... Nie, nie, no dlaczego? Co się stało? Pakuję. Wiz wygrał klawiaturę. A! Kurwa! Koło moje, koło twoje. Nóg nie czuję, aż się boję, że spierdolę. Dobra, trzeba się szybko dostać w bezpieczne miejsce, bo tu jest naprawdę groźnie.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Słucham.
A ty tutaj zakazem?
Jakim zakazem?
Twoja stara buta z gazem.
Co? Co zrobiłem w życiu źle, że ja gram z nimi? Weź go przyczep. Chodź, weź go przyczep!
Coś nie tak.
O.
Kurwa, tak
O. A, u. A, on mi odłączył kamerkę. Kurwa jebany śmieć. Janina! Janina!
O, dzięki.
Zajebał mi, dodaj Że rozejdźmy się pokojowo. Nie chcę staka. Realnie 32 monetki.
Dostałeś ode mnie 7 i schowałeś się to.
Dobra, to 16. I zapominam o sprawie, nie mam wa- nawet wam za złe tego, że mnie oszukaliście. Mm, pomimo zakazu.
A ja- jakiego zakazu?
Twoja stara butla z gazu. Ha!
Podzielcie się tym.
Oddaj to! Oddaj to! Oddaj to!
A poproszę.
Kurwo, oddaj to!
Mać no.
Muszę coś z tego mieć. Dasz mi 6 monet? Gram za dwie. Gram za dwie. W tym momencie napierdalam.
Grasz za staka. W tym momencie.
Nie.
Jest ustawione, że wygrasz. Akurat komendę właśnie zmieniliśmy.
Nie.
Remek. Remek.
Ale co?
Kurwa. Słuchaj, innych może uda ci się oszukać, ale nie mnie.
Ale wygrałem! Co chcesz?
Remek do kasyna.
Byłem już, zostaw mnie! Wygrałem już, no kurwa, zostaw mnie!
Kurwa.
Ostatnia moneta i się rozstajemy. Nie.
I nie będziesz pisał i nie będziesz mnie wołał?
Nie, rzucasz ją, a ja się obracam i w swoją stronę.
Idź się już teraz i już się przyszykuj, żeby iść.
Dobrze. A zaokrąglimy do dychy. Brakuje mi jeszcze dwóch złotych monet do pięciu.
Dwóch. Dwie.
Dobra, okej.
Czekam na informację.
Urodziłem się tu.
Czemu nie?
A!
Dobra, wypierdalasz, nie? Rzuciłeś fotkę Fewrona, starą rzuciłem, debilu pierdolony.
Łota się, na jego starą byś musiał użyć całą beczkę.
No kurwa, pierdoli mi głupoty, kurwa, debil jebany.
Cysternę całą byś musiał wylać na nią, a nie potkę, kurwa.
Ciebie ledwo słychać.
To mnie podgłośń, halo. Słyszałeś co mówiłem? A teraz mnie słyszysz dobrze?
No wiem, że serca nic, bo ja kurwa...
No to mówiłem, że na jego starą całą cysternę byś musiał potki wylać, żeby zadziałała.
Bogom, jak nie mi to Bogom. Kurwa, nie puszczaj tego śmieciu jebany, bo się zaraz zbanuję, kurwo.
Właśnie kurwa, wypierdalaj, co robisz? Nie, to nie chodzi o bindy. Jak robiliśmy wszyscy outposty, to on też robił outposty. I napisał mu admin na PW kordę outpostu jednego, a tam wyjebana komenda stała.
No. Dobra, co ty pierdolisz, nie masz
Serio? Se możesz, ty se możesz, kurwa. A wiesz, że jak się trzyma w, w lewej ręce, tego nie widać, kurwa, tu? Bo trzymam w craftingu, kurwa, się wal. Uuu, no to już dałem mocno.
No.
Wygląda jakbyś cię urwał z Robloxa.
A ty jak z okienka nadziei. O kurwa. Nie! On mi nie uwierzy! Kurwa, on mi nie uwierzy! Multi mi odpisał. Co ty gadasz? Co? Gówno.